Nie chcemy wszechobecnych pomników komunistów, chcemy pomniki bohaterów, mówią członkowie Stowarzyszenia Młodzi dla Polski i apelują o pomnik rotmistrza Witolda Pileckiego w Warszawie. Przez długie lata komunizmu postać rotmistrza Pileckiego była zakazana, a jego nazwisko objęte zapisem cenzury. Młodzi zrzeszeni wokół inicjatywy mówią, że najwyższy czas, aby w centrum stolicy powstał pomnik Pileckiego, niedoścignionego wzoru patrioty. Bartłomiej Graczak.
Witold Pilecki wstąpił na ochotnika w szeregi Wojska Polskiego, gdy miał 17 lat.
W Anglii, we Włoszech życie jest normalne. U nas tu w Polsce nierealne, jak na innej planecie.
Walczył z bolszewikami i wziął udział w Bitwie Warszawskiej. Walczył także o wolne Wilno.
Tam mało kogo interesuje tragedia, która tu w Polsce się odbywa.
Podczas kampanii wrześniowej wybijał się jako dowódca 19. Dywizji Piechoty Armii Prusy. Rotmistrz Pilecki był inicjatorem powstania Tajnej Armii Polskiej. Jako ochotnik przedostał się do obozu w Auschwitz, gdzie zorganizował grupę konspiracyjną.
Nie wiem, panie generale.
Później udało mu się uciec z obozu zagłady. Nic więc dziwnego, że dzisiaj młodzi ludzie stawiają go za wzór patrioty i chcą dla niego pomnika.
Do tej pory spotkaliśmy się z przychylnym przyjęciem zarówno osób z zewnątrz, jak i osób, które w jakiś sposób są związane także z Platformą Obywatelską, która rządzi miastem obecnie. Chcemy rozpocząć rozmowy, chcemy pokazać władzom miasta, że obywatele takiego pomnika chcą.
Rotmistrz Pilecki jest dla wielu bohaterem, jednak w stolicy kraju brakuje miejsc jego pamięci. Na dalekim warszawskim Ursynowie jest jedynie ulica Rotmistrza Pileckiego. Za to wciąż są w Warszawie obecne pomniki komunistycznych zbrodniarzy. Tu pomnik wdzięczności Armii Radzieckiej. Pomnik Czterech Śpiących na czas budowy metra trafił do renowacji, której koszt wyniesie 2 miliony złotych. Na warszawskich Powązkach nie trudno znaleźć groby towarzyszy, oprawców Witolda Pileckiego i innych komunistycznych zbrodniarzy.
No to jest nie tylko sprawa pomników, to jest sprawa ulic, to jest sprawa tablic, które powinno się zlikwidować, bo wstyd aż, żeby były na domach. Jestem zachwycona w związku z pomysłem pomnika rotmistrza Pileckiego.
Składałem przysięgę w niepodległej Polsce.
Jeżeli pan będzie zeznawał w ten sposób, to
Witold Pilecki został aresztowany w 1947 roku. Był torturowany przez funkcjonariuszy UB, a swojej żonie wyznał, że Oświęcim przy UB to igraszka.
Co konkretnie robiło Zjednoczony? Dostałem rozkaz zorganizowania siatki wywiadowczej w oparciu o organizację Nie, której szefem był generał Mirek Fieldorf.
3 marca 1948 roku rozpoczął się proces tzw. Grupy Witolda, w której oskarżony był także Tadeusz Płużański.
Po powrocie do kraju zorientowałem się, że siatka już niestety nie istnieje.
Dziś jego syn wspomina o Pileckim jako wielkim patriocie.
Mój świętej pamięci tata kiedyś określił rotmistrza Pileckiego mianem świętego polskiego patriotyzmu, co wydaje mi się oddaje zarówno jego walory jako dowódcy, jak również człowieka, to trzeba podkreślić, wyjątkowo religijnego.
Ubecy po zamordowaniu Pileckiego wyrzucili jego ciało na śmietnik. Bardzo możliwe, że na łączce przy murach wojskowych Powązek, gdzie Instytut Pamięci Narodowej prowadził ekshumację, znajduje się ciało rotmistrza Pileckiego. W przyszłym roku będą prowadzone tu kolejne prace. Jest zatem szansa, że Witold Pilecki będzie miał pogrzeb z należnymi honorami.
To, w jaki sposób my wolność daną nam teraz wykorzystujemy, świadczy o tym właśnie fakt, czy jesteśmy w stanie takich ludzi uhonorować. I uważamy, że dla młodych ludzi Witold Pilecki powinien być takim role model, A postawienie mu pomnika w Warszawie pokaże przyszłym pokoleniom, że hart ducha w polskim narodzie jest silny.
Dziś pamięć o żołnierzach wyklętych i rotmistrzu Pileckim powraca. Powstają o nich patriotyczne piosenki.
To my młodzi Polacy przed tobą czoła chylimy.
A młodzi organizują społeczną akcję, której celem jest zbudowanie pomnika dla bohatera. Rotmistrz Witold Pilecki został zamordowany w więzieniu przy ulicy Rakowieckiej w Warszawie. Komunistyczni oprawcy zabili go, strzelając mu w tył głowy. Przez długie lata komunistyczne władze chciały, aby Polacy zapomnieli o bohaterskich czynach Pileckiego. Po dwudziestu kilku latach wolnej Polski młodzi Polacy chcą, aby w Warszawie powstał pomnik rotmistrza. Aby powstał, potrzebna jest tylko i aż wola polityczna. Dla Telewizji Republika Bartłomiej Graczak.